Ну что, еще раз хочется поблагодарить за столь теплый прием, но он настолько сегодня был теплый, что мы вышли настолько неорганизованно, пропустили 3 гола, после этого немножко уже, после, как всегда у нас славян, хорошего разговора в раздевалке, вы это чуть-чуть очнулись.
Trener mówię, chciałem dziękować jeszcze raz za organizację, za tak ciepło ten Zielona Góra przyjmowała Mołdawię. Mówię, że tak ciepło, że chłopaki w pierwszej połowie takie błędy robili, że stracili trzy bramki, że trener mówi im w szatni, żeby mają się koncentrować na całą pierwsze 10 minut, ale niestety nie udało się, że stracili te trzy bramki.
Ну, во втором тайме вроде игра выровнялась, и мы были близки к тому, чтобы не проиграть. Конечно, у такой команды выиграть это сложно, потому что команда довольно-таки хорошего европейского уровня.
Mówię, że druga połowa już była bardzo wyrównana, że już chłopaki już nie mieli co przegrać i mówię, że już grali wyrównany mecz, ale mówię, że Polska jest bardzo, bardzo dobra drużyna, że jest jedna z najlepszych w Europie, także no niestety taki wynik.
Ну, как обычно в futsal бывает, когда ты используешь моталу, шансов меньше забить, чем пропустить. И хорошая, классная команда, она не позволяет забить, но, естественно, и наказывает за это. Увы, к сожалению, сегодня мы не могли забить, пропустили.
Mówię, że na temat wycofanym bramkarza mówię, że niestety nie udało się, że drużyna Polski bardzo dobrze przygotowana była do tego i pokazywali, że są na wyższym poziomie gra Polska i nie udało się strzelać te bramki, ale mówię też, cieszę się z tego, że nie stracili, tylko stracili te bramki po kontrach.
Ну, пожалуй, все, я бы не хотел, как говорится, повторяться.
No jakieś pytanie może.
Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте, я отвечу.
Przejdziemy za chwilę do tej części pytań.
Подождем чуть-чуть, сейчас тренер скажет, значит.
Да, нет. Ну, да.
Jeszcze prosimy, Nikola, twoją opinię o tym meczu.
Никакой.
No co mogę powiedzieć, jak trener mówił, że druga połowa bardziej wyrównana, to był mecz. Mołdawia, nie wiem, czy mi się wydaje, że trochę chłopaki się bali, te wychodzili na boisko. Nie wiem, nie rozmawiałem z nim jeszcze, nie wiem, co się stało, ale straciliśmy naprawdę głupie bramki. Mołdawia straciła głupie bramki, także ale też poziom Polski pokazywało, że naprawdę te stałe fragmenty gry, że są bardzo przygotowane, że widać, że chłopaki grają na co dzień i trenują to i mają dobrych trenerów, którzy ich uczy to.
Dziękujemy bardzo.
Я не сказал о главной причине нашего поражения. Вы видели, что у нас Лучший игрок, вратарь, который к нашему великой гордости, что он тренирует сборную Польши, является, но сегодня по нашей обоюдной договоренности он не мог играть. Я больше чем уверен, играл бы вратарь сегодня за нас, я думаю, что нам было намного легче. То есть с хозяевами было сложнее выиграть.
Trener mówi, że głowę bólu miał też na temat bramkarzy, że, ale tak miał, on mówił, że to było już się rozmawialiśmy na ten temat, że ja nie mogę grać przeciwko Polaku, kiedy byliśmy w Mołdawii zaproszony. Ja to mówiłem, że nie mogę grać. Tutaj ja pracuję, jestem pracownikiem, także nie mogę grać. I trener mówi, że to też był ból głowy, że jeżeli jeszcze by ja grałem, to mówię, że to... Dlatego zostałem najlepszym bramkarzem, że jeżeli by grałem, to może by <laughs> było Polska miała kłopoty.
Bardzo dziękujemy i bardzo prosimy pana trenera teraz o opinię, a później naszego kapitana.
<clears throat> Najpierw chciałem podziękować Związku Piłki Nożnej Lubuskiej i Zielonej Góra miasta za gościnę. Naprawdę nie brakowało nam nic. Nie możemy zapytać co innego, bo wszystko mieliśmy. Tylko dziękuję bardzo. I jest miasto, które jest pod uwagę i wydaje mi się, że jest duże możliwości, że wrócimy tu Zielonej Góra. Dziękuję bardzo. Podziękuję trener za miłe słowa.
Спасибо вам за хорошие слова.
Ale sam wiem, że ten poziom, który pokazywaliśmy, może nie wystarczy w Europie. Musimy co więcej pracować. Oprócz temat gry, fragment gry, jak powiedział pan trener, widziałem przede wszystkim ten turniej, że straciliśmy bramki, bo brakło głowa. Głowa na boisko. Straciliśmy dwa bramki z Norwegii, które nie możemy stracić. Dzisiaj jeszcze dwa. Jeden była kapitalna, ale czasem, kiedy się gra piłka, też mamy takie sytuacje. I musimy pracować więcej na koncentrację na boisko, cały czas komunikacja na boisko, która brakuje. Ale cieszę się to zwycięstwo, bo druga miejsca w Anglii, druga miejsca w Krosno, nareszcie była taka wygrana. Bardzo potrzebne nam, jako kadra, jako futsal na Polsce, jako Związku Piłki Nożnej, ta zwycięstwo. Cieszymy się więcej, bo wiemy, że ja jako trawa, jako futsal na razie daliśmy jeden sukces, nareszcie jeden sukces. Ale było turniej towarzystwa, wiemy, że mamy jeszcze daleka droga i mam nadzieję, mamy szansę pracować więcej i najczęściej i możemy, mam nadzieję, rywalizować z drużyny z wielkiego poziomu za rok. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i poprosimy Artura jeszcze o...
W zasadzie wszystko zostało powiedziane. Ja chciałem tylko dodać, że ciężko pracowaliśmy na te zwycięstwo. Zagraliśmy za trenera Buciola 4 turnieje i jeden dwumecz. W każdym turnieju nam czegoś brakowało. Tu drugie miejsce, tu trzecie. Przed turniejem powiedziałem, że jeżeli tu nie zajmiemy pierwszego miejsca, to dla nas to jest porażka. Wygraliśmy i z tego się bardzo cieszymy, ale to jest dla nas bodziec do dalszej pracy. Dziękujemy dla Zielonej Góry, bo naprawdę wszystko było super i dziękujemy publiczności, która licznie się stawiła. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za tę opinię.
Jeszcze jeden, może, jeżeli może. Chciałem podziękować mojej drużynie, bo naprawdę pokazywał, teraz nie wrócimy tematów do gry albo co innego, że kiedy gramy z sercem na boisko, kiedy musimy honorować orzełka, kiedy jest grupa inteligentna, wszystko damy radę. Ale kiedy brakuje jeden od takiej trzy życie, może być nie wystarczy. Gratuluję na gorąco serce dla mojej drużyny i mojej zawodnicy. Sztab oczywiście. Dziękuję.
Dziękuję.